W ramach piątych urodzin Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii w Zabrzu zostało zorganizowanych wiele ciekawych wycieczek mających przybliżyć miasto jego mieszkańcom oraz osobom przyjezdnym. W Miejskim Ogrodzie Botanicznym można było zapoznać się z narodową kolekcją żurawek i dowiedzieć się wielu ciekawostek dotyczących tych roślin. Przewodniczką po żurawkowym świecie była pani Gabriela Sonkol, założycielka kolekcji.
Żurawki w ogrodzie są fantastycznie zaprezentowane na rabatach, a są to rośliny wyjątkowe zarówno ze względów botanicznych, jak i ozdobnych. Mają nie tylko bardzo atrakcyjne liście, które zachowywane przez zimę zresztą zmieniają się, ich kolorystyka zmienia się w ciągu roku, ale również bardzo różnorodne kolorystycznie i co do kształtu kwiatostany. Poza tym ich biologia, ich fenologia, ich pochodzenie są bardzo ciekawe. Stanowią nadal przedmiot badań naukowców.
Spotkanie było także okazją do poszerzenia swojej wiedzy z zakresu fotografii.
Pani Gabriela też się zajmuje trochę fotografią, tylko tą bardziej użytkową, bardziej do swoich książek o tych roślinach. Ja bardziej krajobrazową i spróbujemy razem zainteresować ludzi tym pięknym, zielonym tematem. Bardziej będę tutaj ciałem doradczym, będę podchodził, będę starał się poprawić jakość tych zdjęć, które każdy będzie mógł wykonać.
Warsztaty, podobnie jak inne wycieczki zorganizowane w ramach Święta Metropolii przez miasto Zabrze, cieszyły się dużym zainteresowaniem.
Szukamy jakichś pozytywnych możliwości spędzania czasu tutaj właśnie w Zabrzu. Jesteśmy z Zabrza. Udało nam się też być na Górniku Zabrze, ale że ze względu na to, że to jest blisko, to jesteśmy też tutaj w Ogrodzie Botanicznym. Słyszałyśmy, że będzie też pokaz, jak można robić fajne zdjęcia, więc myślę, że to taka perspektywa dla nich, co mogą robić w przyszłości. I to jest główny powód.
Narodowa kolekcja w Miejskim Ogrodzie Botanicznym w Zabrzu liczy aktualnie ponad 340 odmian i gatunków ogrodowych i botanicznych żurawek. Jest ona największym zbiorem tych roślin w Polsce.